Przypowieść o wiernym i niewiernym słudze. Znajduje się ona w Ewangelii według świętego Mateusza w 24 rozdziale, w wersetach od 45 aż do 51. Kto więc jest tym sługą wiernym i roztropnym, którego Pan postawił nad czeladzią swoją, aby im dawał pokarm o właściwej porze? Szczęśliwy ów sługa, którego Pan jego, gdy przyjdzie, zastanie tak czyniącego. Zaprawdę powiadam wam, że postawi go nad całym mieniem swoim. Jeśli by zaś ów sługa, zły sługa, rzekł w sercu swoim: Pan mój zwleka z przyjściem, i zacząłby bić współsługi swoje, jeść i pić z pijakami, przyjdzie Pan sługi owego w dniu, w którym tego nie oczekuje i o godzinie, której nie zna, i usunie go i wyznaczy mu los z obłudnikami. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Ta przypowieść bardzo jasno wskazuje na to, co będzie się działo z ludźmi, których Pan Jezus postawił jako swoje sługi nad wypełnianiem obowiązków, do których ich przeznaczył. I co będzie się działo z nimi, kiedy wróci Pan, bo przecież wiadomo, Pan Jezus sam powiedział, że nie znamy dnia ani godziny, w której Pan powróci. To po pierwsze. Po drugie, też nie powinniśmy, mimo że Pan Jezus sam nalegał, ażebyśmy obserwowali znaki na niebie, znaki w tym wszystkim, co się dzieje na świecie, bo one mogą zwiastować czas Jego powrotu. I robimy to i dzięki temu wiemy, że powrót Pana Jezusa już jest bliski, ale wciąż nie jesteśmy w stanie powiedzieć, że powrót Jego będzie wtedy czy wtedy. On sam powiedział przecież, kiedy był jeszcze na ziemi, że nikt nie wie, kiedy Pan Jezus powróci na ziemię. Nikt nie wie, kiedy będzie już koniec tego wszystkiego. Nie wie tego On, nie wiedzą tego aniołowie, tylko Ojciec. Dlatego jesteśmy w stanie stwierdzić, że Jego powrót jest już bliski, ale dokładnego terminu Jego powrotu nikt nie wie, nikt nie zna tego bądź co bądź chwalebnego dnia. Bo Pan Jezus, kiedy powróci, to On nie powróci tak, jak się urodził. On się nie urodzi jako małe dziecko, podczas kiedy w objawieniach maryjnych Maryja twierdzi, że Pan Jezus powróci również przez nią, tak jak przez nią przyszedł pierwszym razem. Jednakże to jest całkowicie błędne zinterpretowanie słów Pisma Świętego, to jest naginanie Słowa Bożego. Pan Jezus powróci w sposób chwalebny. On ukaże się na niebie jak błyskawica, tak to jest zapisane. I powróci dokładnie w taki sam sposób, w jaki apostołowie Jego widzieli Go, kiedy do nieba wstępował. Tak więc nie zastanawiajmy się nad tym, Kiedy Pan Jezus powróci? Ważne, że powróci i ważne to, że Jego powrót już jest bliski. Ale przyjrzyjmy się jeszcze tej przypowieści o wiernym i niewiernym słudze. I takie pytanie, kto jest tym sługą wiernym i roztropnym, którego Pan postawił nad czeladzią swoją, aby im dawał pokarm o właściwej porze? To są wszyscy ludzie narodzeni na nowo, którym Pan Jezus polecił wykonywanie takiej właśnie misji i trzymanie pieczy nad tym, ażeby oni w pewien sposób stali się, póki Pana Jezusa nie ma na ziemi, ażeby oni w pewien sposób stali się przewodnikami ludzi, którzy nie mają jeszcze poznania Słowa Bożego, którzy nie znają jeszcze Biblii, do których szatan ma dosyć łatwy przystęp i może ich zwieść. Robi to bardzo często. Diabeł działa, podszywając się pod Matkę Pana Jezusa, podszywając się pod różnych świętych, dając ludziom sny, dając ludziom jakieś wizje, które się nie zgadzają z objawionym Słowem Boga w Piśmie Świętym zapisanym. Także ludzie, którzy są powołani przez Pana Jezusa, ażeby sprawować tutaj na ziemi pieczę, być Jego, że tak powiem, namiestnikami, być Jego, mogę to ująć również innymi słowami, papież ma się za takiego człowieka, podczas kiedy papież robi coś zupełnie innego, aniżeli co robił apostoł Piotr, co robił Jezus Chrystus. Także papież to jest dowódca czy namiestnik fałszywego kościoła. Nie jest chrześcijaninem, on po prostu udaje przed innymi ludźmi, że jest chrześcijaninem, jednakże prowadzi ich w zupełnie inną stronę i do zupełnie kogoś innego jak do Jezusa Chrystusa. Papież Jan Paweł II prowadzi ludzi bardziej do Maryi, a Jezusa jedynie składał na ofiarę na każdej mszy. Pozostali papieże również nie prowadzą do Jezusa, nie głoszą Ewangelii, dlatego wierzmy tylko i wyłącznie Jezusowi Chrystusowi i ludziom, których On posyła jako swoich namaszczonych. W tej przypowieści jeszcze Pan Jezus powiedział, że szczęśliwy ów sługa, którego Pan jego, gdy przyjdzie, zastanie tak czyniącego. Także pamiętajmy, jeżeli jesteśmy powołani przez Pana Jezusa, to dodajmy wszystkich sił, użyjmy czego tylko możemy, oczywiście w sposób prawy i pobożny, i skłaniajmy innych ludzi, ażeby przyjść do Pana Jezusa. Kto chce, to to zrobi, kto nie chce, to nie, to już jest jego sprawa. Jednakże skłaniajmy do tego, bądźmy takimi tutaj ziemskimi pasterzami nad innymi ludźmi i starajmy się ukazać Pana Jezusa ludziom, wszystkim tym, szczególnie tym, którzy Go nie znają. Bo Pan Jezus powiedział, że zaprawdę powiadam wam, że postawi go nad całym mieniem swoim. Chodzi tutaj o sługę, którego Pan Jezus powołał. Jeśli by zaś ów zły sługa rzekł w sercu swoim, Pan mój zwleka z przyjściem, i zacząłby bić współsługi swoje, jeść i pić z pijakami, przyjdzie Pan sługi owego w dniu, w którym tego nie oczekuje i o godzinie, której nie zna. I usunie go i wyznaczy mu los z obłudnikami. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Trzeba wiedzieć, że data powrotu Pana Jezusa jest dla nas nieznana, ale cały czas bądźmy gotowi do pełnienia tej misji, do której nas Pan Jezus powołał. A jeżeli komuś, bo tacy ludzie są i tacy prawdopodobnie będą jeszcze w przyszłości, i to bardzo takiej nieodległej, i ci ludzie porzucą swoją misję i zaczną wpadać w grzechy, co tutaj jest to porównane z jedzeniem i piciem z pijakami, i na pewno tych grzechów jest o wiele więcej. Tutaj nie są wszystkie w jakiś sposób wspomniane, ale możemy być tego pewni i możemy sobie sami wyobrazić, o co chodzi. A wówczas taki człowiek, niby że najpierw miał być opiekunem owej trzódki Pana Jezusa, to będzie grzeszył i grzeszył i grzeszył i straci w ogóle czujność, że Pan Jezus ma powrócić. A wówczas, kiedy on się tego nie będzie spodziewał, zresztą Pan Jezus o tym mówił, że przyjdzie tutaj na ziemię w dniu, kiedy się nie spodziewamy i przyjdzie jak złodziej w nocy. Więc tutaj w tej przypowieści jest pokazane to na obrazie właśnie Pana i jego sług, że kiedy Pan przyjdzie i zobaczy swoje sługi, którzy zamiast pracować dla Niego, to obijają się, jedzą i piją z pijakami, wówczas takich ludzi On potępi i wyznaczy im los z obłudnikami. Także wiedzmy, że takie coś na pewno się stanie i ja takich ludzi dzisiaj również znam. Nawet ludzi, którzy z początku służyli w jakimś kościele. Nie wiadomo, w jakimś tam swoim własnym zborze służyli, ale po jakimś czasie doszli do wniosku, że służba dla Pana Jezusa jakaś stała się dla nich nieatrakcyjna, czy może zauważyli, że w tej służbie mają możliwość, no i tak się dzieje, nabywania majątków, pieniędzy, wzbogacania się. Niektórzy, którzy kiedyś na samym początku było tak, że prowadzili ogromne zgromadzenia, ogromne wiece, całe hale sportowe czy całe stadiony, ale zobaczyli, że w taki sposób mogą głosić słowo, które jest bardzo nawet wszystkim grzesznikom takie uległe, takie kompromisowe i ci ludzie chcą takich właśnie słów słuchać, a nie takich twardszych słów, które napominają ludzi do nawrócenia, które pokazują im ich grzechy. Takiego czegoś ludzie w większości słuchać nie chcą.
I tacy ludzie zobaczyli, że jest to tak jak gdyby jakaś przynęta na ludzi, którzy chcą słuchać tylko takich słów. I tacy ludzie właśnie będą, i to już robią, w dzisiejszych czasach robią to, wzbogacają tych ludzi, którzy głoszą tę Ewangelię, która nie jest Ewangelią, którą głosił Pan Jezus i później Jego uczniowie. To jest fałszywa Ewangelia, która nie prowadzi do zbawienia żadnego człowieka, jednakże skoro łechce ludzkie uszy i ludzie chcą słuchać takiej Ewangelii, wówczas takiej szukają i za taką chodzą. Jednakże ten właśnie głosiciel głoszący taką Ewangelię, on jest właśnie w tym miejscu, w którym z tej przypowieści jest ten sługa, ten niewierny sługa, który sprzeniewierzył się swojemu panu i zamiast robić to, co temu nakazał, to robi, co on sam chce. Chce spędzać życie bardzo łatwo, żeby nie było żadnych problemów i to samo właśnie robią dzisiejsi głoszący Ewangelię, w cudzysłowie Ewangelię, bo tam słowa są celowo zmienione, ażeby ludzi nie obrażały, ażeby ludzi trzymały w pewien sposób w zamknięciu, w takim kółku wzajemnej adoracji, można to tak nazwać. I dlatego tacy ludzie, oni się na razie cieszą, ale kiedy przyjdzie Pan Jezus tutaj, to On ich rozliczy z tego wszystkiego. Tak samo w dzisiejszych kościołach tutaj w naszym kraju, w Polsce, gdzie dominuje Kościół rzymski, też nie jest głoszone czyste Słowo Boże. Tam księża chyba zauważyli sami, że Słowo Boże bardzo często ich oskarża i dlatego głoszą tylko tyle, co wykarmi ludzi w pewien sposób, bo kiedy nauka jest traktowana wybiórczo, wówczas trudno to nazwać właściwym karmieniem danego wiernego. Ale tacy ludzie są obłudnie i fałszywie karmieni słowami, które nie mają takiego znaczenia dla zbawienia, jak powinny mieć, bo zbawienie z łaski to zbawienie z łaski, a Kościół rzymski głosi zbawienie z uczynków. I tu jest taka różnica, że jedno z drugim się nie może zgrać. Kiedy Pan Jezus powróci, również tych księży, którzy chodzą w takich długich, powłóczystych szatach, którzy wożą się najdroższymi samochodami, którzy jeżdżą nawet karetami, którzy nawet są noszeni od czasów przedostatnich trzech, czterech papieży. Tam ludzie byli noszeni w lektykach, byli noszeni jak dawni faraonowie, czy nawet ludy jeszcze wcześniejsze. I kiedy Pan Jezus powróci i zobaczy To, co jest teraz, kiedy zobaczy to zakłamanie, to kłamstwo, ten fałsz wypływający z ust tych ludzi, którzy mieli mieć taką samą misję, rzekomo oni sobie sami ją nadali, ale mieli mieć taką misję, jaką mieli pierwsi apostołowie, wówczas kiedy Pan Jezus to zobaczy i usłyszy, chociaż On już to wie, przecież On jest Bogiem i On wie o nas wszystko, ale kiedy tutaj zobaczy, co się tutaj wyprawia, kiedy księża głoszą fałszywą Ewangelię, kiedy głoszą inną Ewangelię, kiedy zobaczy, że ludzie zamiast trwać przy Jezusie Chrystusie, wybrali trwać przy Maryi, bo ona głosi swoją własną Ewangelię, wówczas Pan Jezus takich ludzi postawi na równi z obłudnikami, tak jak jest w tej przypowieści napisane. I usunie ich, czyli usunie go. Tutaj jest w tej przypowieści wybrany przykład tylko jednego sługi, ale wszyscy księża grają dla tego samego bramkarza, że tak się wyrażę. Więc kiedy Pan Jezus przyjdzie, usunie ich i wyznaczy im los z obłudnikami. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. I jeżeli ludzie się nie wrócą do tego czasu, to skończą tak samo, jak i ci księża, którzy podczas kiedy Pan Jezus powróci, również sami nie byliby nawróceni. Bo ja słyszałem i ciągle się o tym słyszy, że nawet księża się nawracają, nawet oni porzucają swoją tak zwaną służbę, bo to, co katolicki Kościół robi, to nie jest służba dla Boga, bo Bóg tego nie chce. Ale tacy ludzie, tacy księża, oni też zauważają to i odchodzą z tego kościoła. I na szczęście tak zwanych powołań jest już coraz mniej. Co tu można dużo mówić? Ja wiem, że mówię bardzo dużo o Kościele katolickim, ale nie mogę nie mówić, przecież skoro widzę, ile niegodziwości właśnie ma swój początek właśnie tam, a przecież to widać na przestrzeni wielu wieków, od 1500 lat. W Kościele rzymskim jest taka niegodziwość, panuje tyle grzechu, że tak prawdę mówiąc, ten Kościół w ogóle nie powinien był istnieć, ale istnieje. Istnieje dlatego, że on daje ludziom dokładnie to, co oni chcą, ale nawet w Księdze Apokalipsy jest opisany ten Kościół. Nie jest opisany jako Kościół rzymskokatolicki, ale jest opisany jako Kościół, którego barwami jest purpura i szkarłat, czyli dokładnie takie same kolory, jakie nosi hierarchia katolicka. I są opisane różne niegodziwości tego Kościoła. To, że on jest kościołem, który jest duchową nierządnicą, który się łajdaczy, muszę takiego słowa użyć, bo takie mi się akurat nasunęło, z różnymi władcami tego świata. I wiadomo, że to chodzi właśnie o ten kościół. Jest to bestia.
Żeby się zorientować, nie potrzeba nawet czytania jakichś książek na temat tego, jak Kościół katolicki powstał. Tym bardziej, że wiele książek, które o tym traktują, to są książki zmanipulowane i fałszywe, bo tam jest w nich napisane to, co księża chcieliby, ażeby ludzie wzięli do serc i ażeby w to wierzyli. Co wystarczy, to to, aby przeczytać Pismo Święte i do niego dołożyć te praktyki katolickie, które właśnie są w katolicyzmie. A wtedy zobaczymy, że każdy z kościołów wierzy w coś nieco innego. Wtedy zobaczymy, że cała polityka Kościoła Rzymskiego to jest tylko żądza pieniądza, żądza władzy, żądza siedzenia na tronach. I na pewno zobaczymy to, że Kościół Rzymski nie głosi Ewangelii Jezusa Chrystusa. On głosi własną drogę zbawienia. On głosi nie jednego pośrednika do Boga, on głosi wielu pośredników. On głosi wielu patronów, ludzi zmarłych już bądź co bądź, ale do których się można modlić, podczas kiedy Bóg w Piśmie Świętym wyraźnie napisał, że obrzydliwym jest dla Niego nawet każdy, który takie coś robi, który zwraca się do umarłych. Poza tym w Kościele katolickim największym z pośredników jest oczywiście Maryja, która głosi również własną drogę zbawienia, głosi własną Ewangelię. A przecież, jak już tu mówiłem wielokrotnie, w pierwszym rozdziale listu do Galatów apostołowie napisali, że choćby nawet anioł z nieba zstąpił i głosił wam Ewangelię odmienną od tej, którą my wam głosimy, niech będzie przeklęty. Dlatego wiemy, z kim mamy do czynienia. Nie mamy do czynienia z nikim świętym. Mamy do czynienia po prostu z diabłem, który próbuje, bo on zawsze próbuje, ażeby się wybić powyżej Boga i próbuje to zrobić dzisiaj nawet kosztem niczego nieświadomych ludzi, szczerych, szukających Boga. To dla niego nie ma żadnego znaczenia, bo on jest Bożym przeciwnikiem i przeciwnikiem przede wszystkim ludzi. I to przeciwnikiem ludzi od czasu ogrodu Eden, kiedy zwiódł Ewę, a ta zwiodła Adama. Od tamtej pory diabeł jest tutaj na ziemi i cały czas walczy, przede wszystkim z Bogiem, ale nienawidząc nas, walczy również z nami. Ale przyjdzie czas, kiedy on zostanie rzucony tutaj na ziemię, nie będzie miał już żadnego wyjścia i wtedy jego prawdziwa twarz będzie nam ludziom ukazana. I wtedy wszyscy będziemy się dziwić, że taki ktoś, który zatrząsł narodami, teraz jest w takim miejscu, z którego już się nie podźwignie. I na końcu, co jest zapisane w Apokalipsie, będzie on walczył z Synem Człowieczym, będzie on walczył z Jezusem i on oczywiście go pokona. Pan Jezus pokona diabła. I ostatecznie wrzuci go do ognistego jeziora.
Tak więc pamiętajmy, jeżeli nam Pan Jezus coś nakazał robić, a wszystkim swoim uczniom nakazał robić to, co jest zapisane w Piśmie Świętym, żeby iść na cały świat, głosić, że przybliżyło się Królestwo Boże, głosić Ewangelię, uzdrawiać, wskrzeszać. Róbmy to i cały czas nie ustawajmy, ażeby jak najwięcej ludzi się nawracało do Jezusa, bo czas już jest krótki i niedługo możemy, jeżeli zaśpimy, to możemy przegapić to, ile ludzi jeszcze możemy uratować i kiedy Pan Jezus wróci, wówczas On nie będzie na nic czekał, tylko On się weźmie za sądzenie nas, Jego sługi, którzy chcemy być jakimiś tam nauczycielami, ale to nawet nie, że nauczycielami, tylko my, którzy dla Niego wykonujemy pracę. On będzie na pewno na nas patrzył nie przez palce, ale przez to, co dla Niego robimy. Czy wykonujemy dla Niego to, co zdecydowaliśmy się, ażeby wykonać. I nie bądźmy ludźmi, którzy będą spać, nie bądźmy jak głupie panny, tylko czuwajmy i bądźmy w naszej pracy, w naszej misji cały czas, 24 godziny na dobę, ażeby kiedy Pan Jezus powróci, ażeby nas nie zawstydził. Pamiętajmy o tym, co mówi ta przypowieść. Przypowieść o wiernym i niewiernym słudze. Ażeby Pan Jezus nas uznał za sługi wierne, a nie niewierne, które mógłby później postawić nas na równi z obłudnikami, gdzie będzie płacz i zgrzytanie zębów, tam, gdzie obłudnicy wylądują. Błogosławi wszystkich Ewangelist Dawid.